Siema, siemaneczko, z tej strony Criford i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić o właśnie to zadanie legendarne w pojeździe. O, można tak jak ja już zrobiłem. Po prostu musimy siedzieć w pojeździe, ono jest w załodze czteroosobowej. Czekajcie. Umieram, dobra. Spadam, żeby nie zrobić obciachu. No dobra, no to wytłumaczę wam. To należy o to, że po prostu możecie się podzielić na całą drużynę waszą. Przepraszam, że zginąłem jak bot, ale niestety takie życie. I dobra, wracając do tego. Wyzwanie legendarne daje dużo expa. Najnowsze z tego tygodnia. Myślę, że pomogłem. A, jeszcze najważniejsze. Możecie zrobić... Boże, jakie... Możecie zrobić to tak, że na przykład dzielicie się, gracie w oddziały, każdy wsiada do auta, bierzcie sobie broni i na przykład przesiadacie się na pasażera. Wtedy i jak macie pewność, że wroga zabijecie. Bo na przykład ja teraz trochę zlamiłem. No ale się udało, zrobione wyzwanko, no i wszystko git. Myślę, że pomogłem. No i papa. Do jutra. A, jeszcze nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu, łapeczce w dół lub w górę i subskrypcji, bo do końca roku dobijamy 15 subskrypcji. Myślę, że się to nam uda, bo dwóch nowych subskrybentów ostatnio przyszło i dziękuję wam za subskrybowanie tego kanału. No i dobra, koniec tych ogłoszeń. Pa, pa!